W poprzednich latach dużym zainteresowaniem cieszyły się tak zwane challenge charytatywne, mające na celu wsparcie zbiórek pieniędzy na rzecz osób potrzebujących. W tym roku powstał kolejny, tym razem dla Ingi Niedźwieckiej z Przęsocina. Challenge Tańczymy dla Ingi staje się coraz bardziej widoczny w mediach społecznościowych. Zasady są bardzo proste. Wystarczy nagrać krótki filmik z układem tanecznym do utworu Jeruzalem, wpłacić minimum dwadzieścia złotych na specjalną skarbonkę, nominować trzy kolejne grupy oraz w opisie filmu wpisać hashtag Tańczymy dla Ingi. W nagraniu może wziąć udział każdy: przyjaciele, rodzina, współpracownicy czy sąsiedzi. Na wykonanie zadania grupy mają dwa tygodnie. Do tej pory w challenge'u wzięły udział między innymi dziewczyny z administracji grupy licytacyjnej dla Ingi, dwunasta Brygada Zmechanizowana, uczniowie Szkoły Podstawowej numer sześćdziesiąt jeden w Szczecinie, studio taneczno-artystyczne Rytmix Szczecin oraz P Z Szczecin Team Work.